Cześć, ja nazywam się Arek Zieliński, a to jest program Dziennik Przedsiębiorcy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak przejść od pomysłu do sukcesu i jak się przełamać i działać. Dzisiaj rozbierzemy na czynniki pierwsze, jak przestać się bać, jak ruszyć z miejsca i jak zmienić swój genialny pomysł w prawdziwy sukces. Zostań ze mną, bo podzielę się dzisiaj praktycznymi wskazówkami. Trochę Cię zmotywuję, a może nawet troszkę Tobą potrząsnę. Zapraszam. No dobra. Ile razy wpadłeś na jakiś genialny pomysł, a potem nic się z tym dalej nie zrobiłeś? I później ktoś wymyślił coś podobnego i sobie pomyślałeś, o kurczę, to mogłem być ja. Brzmi znajomo? Spokojnie, nie jesteś sam. Przejście od pomysłu do działania to chyba jedna z najtrudniejszych życi w ży- rzeczy w życiu. Czekajcie, bo tu skrzyżowanko. Nie chciałbym się spotkać blisko z autobusem. Najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego właściwie stoimy w miejscu. Powodów jest sporo, ale najczęstsze to strach przed porażką. A co jeśli mi nie wyjdzie? No dobra, a co jeśli wyjdzie? Ludzie często boją się ryzyka, ale zapominają, że ryzykują jeszcze więcej, siedząc bezczynnie na tyłku. Numer dwa to jest perfekcjonizm. A, bo jeszcze nie jestem gotowy. A, muszę dopracować ten pomysł. I takie tam inne pitu pitu. Ile razy sobie to powtarzałeś? Prawda jest taka, że perfekcja to mit. Zrób coś dobrze, ale niekoniecznie idealnie. Potem zawsze przecież można coś tam zmienić.
I trzecia rzecz to jest brak wiary w siebie. A, bo co ludzie powiedzą, a coś tam. Wymówki, wymówki. Słuchaj, każdy, kto coś osiągnął, na początku miał zero klientów, zero obserwujących, zero wsparcia. Każdy od czegoś zaczynał. Jedyne, co ty potrzebujesz, to jest przekonanie, że twój pomysł jest dobry i że ma wartość. Jeśli rozpoznajesz się z który, w którymś z powyższych punktów, to spokojnie. Zaraz pokażę ci, jak to przełamać. Ok. Skoro już wiemy, co nas blokuje, czas dowiedzieć się, jak ruszyć z miejsca. Zacznij od małego kroku. Nie musisz od razu budować imperium. Zacznij od czegoś prostego. Zacznij od może spisania swojego pomysłu, zapytaj znajomych o opinię, zrób pierwszą wersję produktu. Coś po prostu zrób. Ważne, żebyś zaczął. Po drugie, zmień myślenie o porażkach. Nagrywałem o tym film. Możecie sobie wrócić do niego i zobaczyć, polecam. Po prostu. Dzisiaj powiem tylko szybciutko. Porażki to tylko lekcja. Każda pomyłka przybliża cię do sukcesu. Myślisz, że co? Że wszyscy przedsiębiorcy od razu za pierwszym razem trafili w dziesiątkę? Nie ma takiej opcji. Po trzecie, znajdź sobie wspieracza. Jakkolwiek to brzmi. Znajdź kogoś, komu opowiesz yy, swój pomysł i kto będzie cię wspierał w momentach, kiedy będziesz miał wątpliwości. Wtedy ci powie, słuchaj, działaj dalej. Może to być twój przyjaciel, może być ktoś z rodziny, mentor. To jest nieistotne. Ważne, żeby cię wspierał w twoim pomyśle. I czwarta rzecz, bardzo ważna, to jest wyznacz sobie deadline. Tak, to jest bardzo ważne. A to dlatego, że bez konkretnej daty zawsze będziesz szukał wymówek. Po prostu ustal sobie, że do końca miesiąca stworzę plan działania albo do przyszłego tygodnia zrobię pierwszy krok. Jeśli raz to zapiszesz, będziesz bardziej zmotywowany. No dobrze, ale ja nie wierzę w teorię bez przykładów.
Opowiem Ci jedną historię. Howard Schultz. Nie wiem, czy kojarzysz. To jest facet, który stworzył Starbucksa. Czy wiesz, że zanim znalazł inwestora, który uwierzył w jego pomysł, usłyszał ponad dwieście razy nie, a teraz Starbucks jest w każdym większym mieście na świecie. Albo następne. Oprah Winfrey. Winfrey, przepraszam. Oprah Winfrey. Wyrzucona z pierwszej pracy w telewizji, bo nie nadawała się na ekran. Serio? Dzisiaj Oprah jest jedną z najbardziej wpływowych, jednym z najbardziej wpływowych ludzi na świecie. Więc jeśli ci się wydaje, że twój pomysł nie ma szans, pamiętaj, że największe su- sukcesy często zaczynały się od odrzucenia. Okej, podsumowując, co możesz zrobić już dzisiaj, żeby ruszyć tyłek z kanapy? Po pierwsze, spisz swój pomysł. Nie w głowie na szybko, tylko na papierze. Kiedy widzisz coś czarno na białym, wszystko staje się bardziej realne. Po drugie, podziel to na kroki. Wielkie cele mogą przerażać, to jest normalne. Ale jeśli rozbijesz je na małe etapy, wszystko staje się bardziej wykonalne. O wyznaczaniu celów nagram jeszcze filmik, bo zbliża się koniec roku, więc zapraszam już dzisiaj. A numer trzy to jest zacznij działać. Może to być cokolwiek. Post w social mediach, albo telefon do potencjalnego klienta, albo nawet research w Google. Cokolwiek, żeby zacząć. Pamiętaj, twój pomysł jest wart tyle, ile wysiłku włożysz w jego realizację. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne. Perfekcyjny moment nie nadejdzie. Okej, a teraz powiedz mi w, po-, w komentarzu, jaki jest twój pomysł, który od dawna czeka na realizację. I co planujesz zrobić z tym, żeby wreszcie ruszyć. A jeśli ten odcinek Ci się podobał i dał Ci kopa do działania, zostaw łapkę, łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za dziś i pamiętaj, sukces to nie przypadek, to wybór. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do boju.